Obserwujemy globalnie, tak, niestety niedobór kadr zarówno lekarzy, pielęgniarek, jak i też innych zawodów medycznych i to nie jest problem jedynie polski, to jest problem ogólnoświatowy. I też na bazie doświadczeń, zwłaszcza krajów zachodnich, gdzie ten etap jest już powiedzmy po części zagospodarowany, widzimy zwiększenie zaangażowania farmaceutów, tak? Zwiększenie zaangażowania farmaceutów w wykonywanie właśnie prostych świadczeń medycznych, w opiekę nad pacjentem długoterminową, większą rolę konsultacji farmaceutycznych. Widzimy też inne czynności, które są jakby przekazywane, czy kompetencje, które są przekazywane dla farmaceutów, jak chociażby w ostatnich latach w Polsce szczepienia, czy badania diagnostyczne, czy też opieka, opieka nad farmakoterapią w szerszym tego słowa zakresie. Tak naprawdę, no jeżeli pacjent ma problem, a niestety ma często problem z dotarciem do lekarza, lekarza specjalisty, to pierwsze kroki, które skieruje bardzo często, to są kroki właśnie do apteki, czy kroki porady do farmaceuty. I rozwijanie tutaj zarówno kompetencji, jak i też odpowiedzialności farmaceutów będzie na pewno kluczowe w najbliższych latach, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że społeczeństwo nam się starzeje, tak? Czyli osoby, które będą miały konieczność przyjmowania większej ilości leków, będą obciążone polipragmazją, tak? Czyli stosowania dużej grupy leków, które często będą wchodziły ze sobą, czy będą miały ryzyko wejścia w interakcję i spowodowania różnych nie, nieprzewidzianych, czy też skutków ubocznych. Tutaj rola farmaceuty będzie niezastąpiona, tak? Żeby zainterweniować, wyłapać to zagrożenie, skonsultować to z lekarzem, przekazać zalecenia i naprawić, jeżeli jest taka możliwość, czy wzmocnić farmakoterapię, żeby efekt był, natomiast żeby zmniejszyć ryzyko wystąpienia interakcji. Wydaje mi się, że rola farmaceutów u nas jeszcze jest, mimo zmian, które zaszły w ostatnich latach, niedoceniona i nie w pełni wykorzystana, tak? Bo rzeczywiście ostatnie czy kursy, czy szkolenia, czy też zmiana w, w szkoleniu dyplomowym farmaceutów jest widzialna, natomiast jest jeszcze wiele elementów w tej drabince, które możemy spokojnie pokonać, tak, i dla dobra pacjentów i jego bezpieczeństwa zarówno lekowego, jak i terapeutycznego jeszcze wykonać. Większość statystyk, która jest w ogóle prowadzona w Polsce i na świecie, plasuje farmaceutę wśród topowych zawodów zaufania, którymi obdarzają go pacjenci. I to jest akurat argument po pierwsze wypracowany dzięki, dzięki merytoryce i, i solidnej pracy lat farmaceutów, którzy, którzy świadczyli te usługi. Natomiast jest też to obraz zaufania społeczeństwa i to zaufanie zbudowane warto wykorzystać, tak? Bo rzeczywiście, jeżeli pacjent ma problem z dotarciem do lekarza, pierwsze co kieruje swoje kroki właśnie do apteki, często w miejscowościach mniejszych, tak, gdzie nie ma dostępu albo, albo ten dostęp jest w jakimś zakresie ograniczony do, do lekarzy, czy też do, do, do podmiotów leczniczych. Są apteki, tak? Są apteki, są farmaceuci, są osoby, które wykonują, tak, niezależny zawód medyczny i, i mają pełną wiedzę w aspekcie chociażby stosowania leków, tak, ale nie tylko, bo rzeczywiście te kompetencje i wiedza jest coraz bardziej poszerzana, tak, poszerzana w różne, w różne kierunki i sądzę, że to będzie też w aspekcie jakiejś opieki długoterminowej nad pacjentami, zwłaszcza osobami, które nie będą przebywały powiedzmy w domach, w szpitalach, tylko będą właśnie przebiegały w domach. Warto będzie tego farmaceutę zaangażować, żeby czuwał nad tą farmakoterapią i pacjentem. I sądzę, że tutaj apteki będą takimi lokalnymi centrami ochrony zdrowia. Może w mieście tak tego bardzo nie widać, natomiast rzeczywiście na w Polsce powiatowej czy w gminach to już obserwujemy od dłuższego czasu. Tak? No, farmaceuta, aptekarz to jest osoba, do której pacjent zgłasza się przede wszystkim po poradę, po pomoc, zwłaszcza w tych, zwłaszcza, ale nie tylko w tych problemach takich drobniejszych. I często nawet farmaceuta, widząc potrzebę dalszej terapii, dalszego badania, tego pacjenta dopiero kieruje do lekarza, aby tą poradę, poradę odbył, bo często czy czasami obserwujemy, że niestety nie jesteśmy w stanie w aptece tak pomóc, jakbyśmy chcieli i jest tutaj wymagana konieczna już interwencja, interwencja podmiotów leczniczych, lekarzy w tym momencie. Natomiast ta podstawowy krok, właśnie stwierdzenie, że pomoc jest potrzebna, tak, to jest też bardzo ważny element, bo często pacjent jest pozostawiony poza systemem, tak, nie wie, co ma zrobić, nie wie, gdzie ma się skierować, gdzie uzyskać pomoc, a farmaceuci mają tą wiedzę, wiedzą, gdzie pacjenta pokierować i bardzo często jest to może nie jedyna nadzieja, ale bardzo dobre rozwiązanie systemowe i tak naprawdę społeczne, tak, żeby, żeby ten pacjent był zaopiekowany, żeby w jego interesie ten system funkcjonował. Tutaj obserwujemy w ogóle na przestrzeni lat, lat dosyć dużą już ewolucję, tak? Czasami nawet rewolucję, można było powiedzieć. I rzeczywiście odchodzi trochę w przeszłość studia farmaceutyczne, które bardzo wielu farmaceutów kojarzyło się głównie z chemią, tak? Głównie z chemią organiczną, nieorganiczną i tym aspektem takim naukowym. Natomiast coraz większy nacisk jest kładzony właśnie na te, na te przedmioty, które są związane z opieką farmaceutyczną, z kontaktem z pacjentem, opieką nad pacjentem, tak, oraz właśnie wykonywaniem świadczeń, świadczeń medycznych. Tak. Tutaj już część, część programów została pozmieniana w ostatnich latach i będziemy mieli efekty tego kształcenia widzialne w, podczas kończenia studiów przez kolejnych absolwentów. Natomiast na pewno jest tu też duże pole do popisu jeszcze w zmianach kolejnych, tak aby dostosować tych farmaceutów, którzy opuszczają uczelnię, do realiów i potrzeb zarówno rynku pracy, jak również no, systemu ochrony zdrowia. Tak, bo wiemy, że system ochrony zdrowia ewoluuje, tak, i on będzie się zmieniał z czasem. Tutaj coraz więcej osób będzie w podeszłym wieku i będzie wymagało dodatkowej jakby opieki ze strony systemu. No, farmaceuci na pewno tutaj mają możliwość wzmocnienia go, poprawy compliance, poprawy opieki nad farmaceut-, nad pacjentem, ale również zmniejszenia kosztów tego, tego procesu, bo tak naprawdę no, pacjent leczony, ale leczony bez kontroli, nieumiejętnie spowoduje bardzo często fa-, sytuację, że jest zbyt duże wydatkowanie, tak, na, w porównaniu do efektu, niż mogłoby to być zoptymalizowane. Tak? Tutaj rola farmaceuty w wyłapaniu tych niuansów, przekazaniu ich lekarzowi jest kluczowa, tak aby ten system był wydolny, żeby środki na, na, na leczenie mogły być znalezione i żeby po prostu tutaj wszystkim żyło się bezpieczniej i zdrowo.